Pewnie większość osób, która oglądała Gumballa, zna taki odcinek jak Sobowtór, w którym to twórcy niesamowitego świata Gumballa śmieją się z chińskiej podróbki ich serialu. Ale żeby nie wyjść na hipokrytów, to te postacie i tak w Gumballu zostały trochę zmienione w porównaniu do ich chińskiego odpowiednika. I dzisiaj nie będziemy porównywać jednego serialu do drugiego, bo to już robiłem, a dzisiaj szczegółowo przyjrzymy się temu chińskiemu serialowi oraz o czym on dokładnie opowiada. Tak więc zostaw tutaj jeszcze subskrypcję, bo niecałe dziesięć tysięcy subików dzieli nas od dwustu tysięcy oraz też przy okazji możesz zostawić łapeczkę w górę pod filmem, a teraz ruszajmy już z tematem. Sama animacja, której się przyjrzymy, składa się z bardzo wielu krótkich odcinków, dlatego gdyż ona pierwotnie miała służyć za reklamę sproszkowanego mleka od kozy. Dlatego główną postacią w tej animacji jest koza o imieniu Kiki. I tak rozumiem to jak najbardziej, że twórcy niesamowitego świata Gumballa zmienili tą nazwę na Chi Chi i też wiem o tym, że masa rzeczy będzie tutaj mega podobna między tymi dwoma serialami. Ale kwestię kopiowania zostawmy w spokoju i wróćmy do tej dziwnej chińskiej animacji. Drugim głównym bohaterem jest gadająca żaba o imieniu Quack, która została adoptowana przez rodziców Kikiego. Sama animacja była emitowana od roku dwa tysiące dwunastego w postaci krótkich skeczów reklamowych. Jednakże animacja przypodobała się chińskim dzieciom, przez co w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące siedemnastego wypuszczono pełnoprawny serial o nazwie Miracle Star, który to przedstawiał przygody postaci z reklamy. To nie jest tak, że niesamowity świat Gumballa pojawił się w Chinach i na jego podstawie zrobiono ten serial, gdyż normalnego Gumballa chińskie dzieci nigdy nie obejrzały, dlatego gdyż wiele amerykańskich kreskówek nie trafia do Chin, dlatego że w tym kraju jest takie prawo, że zagraniczne animacje mogą tylko zajmować trzydzieści procent czasu antenowego chińskiej stacji, a pozostałe siedemdziesiąt procent jest zapełnione produkcjami stworzonymi przez Chińczyków, po to by wspierać rodzime studia animacji. Tak więc teraz przyjrzyjmy się temu, co pojawiło się w tych dwunastu odcinkach tego serialu i czy on faktycznie opisywał coś ciekawego. Pierwsza rzecz, która rzuca się widzom w oczy, to to, że zdecydowanie większa część postaci, które znajdują się w tym serialu, są przedstawione przez jedzenie. Oczywiście też są inne postacie, które są przedstawione w różny sposób. Niektóre są rysowane, a inne stworzone za pomocą C G I. Jednakże najbardziej rozbawiła mnie tutaj scena postaci przedstawiającej kawałek arbuza, która siedzi na pikniku, gdzie arbuz jest podany do jedzenia. Głównie fabuła tych odcinków polega na zwykłych domowych czynnościach, jak na przykład gotowanie czy sprzątanie. Ale tak generalnie jeżeli chodzi o inne miejsca niż dom, to nasze postacie możemy też ujrzeć u fryzjera oraz w szkole. I prawie zawsze nasze postacie coś narobią i inne postacie przez to krzyczą. Ale ich wrzaski i okrzyki w chińskim języku naprawdę zabawnie brzmią, a szczególnie jak się nie ma zielonego pojęcia, o czym oni gadają. No chyba ja nikomu nie muszę mówić tego, że ja chińskiego nie znam, ale to mi nie przeszkadza, by zinterpretować dla was tą chińską bajkę. Sama animacja też niejednokrotnie czerpie z różnych trendów, jak na przykład ten, w którym Azjaci pochłaniali naprawdę spore porcje jedzenia. I jeden z odcinków tego serialu też o tym opowiadał. Oprócz tego mieliśmy też zabawną scenę, w której to ojciec głównych bohaterów chował się przed swoją żoną, by pochłonąć kanapkę, którą wcześniej schował sobie w łazience. Jak widzicie, fabuła w tym serialu nie należy do jakichś wysokich lotów. Jednakże mocno tutaj widać to, że wiele elementów zostało skopiowanych z niesamowitego świata Gumballa. Ale czy takie kopiowanie kreskówki, by lepiej sprzedawać sproszkowane kozie mleko, ma sens? Tego akurat nie wiem.
Bo szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia nawet, czy coś takiego można dostać w polskim sklepie, jak sproszkowane kozie mleko. W każdym razie tak prezentuje się cała ta animacja, którą możecie w całości obejrzeć na YouTubie, a odcinki trwają do pięciu minut. Mam nadzieję, że udało mi się wam przedstawić pokrótce, o czym była ta chińska kopia Gumballa oraz to, dlaczego w tym kraju nie zawitała oryginalna wersja tej animacji. Ode mnie dzisiaj to na tyle, dzięki wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly.